Siemanko, słuchajcie, ja już jestem na tropie. No ludziska, jakieś perły. Zaczęło się dosyć, widzę, luksusowo. Jest jakaś saszeta. Sprawdzamy, co tam w saszecie. Nie powiem, żebym nie był zainteresowany paroma złotymi. Sakwa jest dosyć, powiem wam, obszerna. Lores jakiś to jest, słuchajcie, Lores, nie wiem co to. No ale jest, powiem wam, no niespecjalnie, dosyć pusto jest. Nieciekawie, dobra, weźmiemy tutaj w te perły, może się tutaj... Zobaczcie, patrzcie, co się dzieje, zobaczcie. Patrzcie, ile pierścionków, widzicie to? To jest chyba srebro plus, nie wiem, czy to szmaragdy? Ja się tak nie znam do końca, weźcie, patrzcie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Tą reklamówkę chyba trzeba całą zawinąć, zobaczcie. Patrzcie, tam są normalnie wszystko, to wszystko jest pieniądz. Ja pierdzielę. Ludzie. Myszka Miki, znowu ta gra. Wodna gierka. Patrzcie, co tam się dzieje jeszcze. Kurde, jakaś krowa, a tam był jakiś... Wcześniej widziałem, słuchajcie, jakiś zegarek był. Chyba że już mi wypadł, no ja pierdzielę, jak wypadł, to jestem nieźle pozamiatany. Parę złotych jestem no centralnie w plecy. To co tu jest? Jakieś krzesło? Ludzie. Weźcie, nie róbcie mi tu tandety, tu jest... Zaczyna się jakiś luksusowy towar, a tu... Patrzcie, jakieś Hello Kitty, kotki. Nie wiem, żebym nie zapomniał tej reklamówki. Gdzie jest ten zegarek? Naprawdę, powiem wam, zaraz wam tylko pokażę, tu był zegarek. Cholera, nie mogę teraz znaleźć go. Jest. Patrzcie. Zobaczcie, to jest zegarek tej księżniczki tej, czy jak ona się nazywa. Działa. Ludziska, on śmiga. Ja pierdzielę, ale jesteśmy dzisiaj elegancko ustawieni. Niby nic, niby nic, a tu zobaczcie, tu jeszcze coś jest. Pamiętnik. Jakiś pamiętnik. Dobra, przechodzimy tu. Co my tu mamy? Co to jest, słuchajcie? Ulala, ktoś wywalił te jakąś... Co to jest? To jest jakiś telewizor. Wpierdzielili tu, słuchajcie, telewizor. Ja pierdzielę, nie mają, nie mają skrupułów, ani przytulił taki telewizor, ale... Aneta, kurczę, co się dzieje? Głowę ci tylko zostawili. Coś tu było jedzone, słuchajcie, spożywane, jakieś kanapki zajadane. Więc tutaj spróbuję rozkminić, co tam się w temacie nie imprezuje. Tu śmieci, tu jest.
Patrzcie. Tutaj jeszcze by były te brzoskwinie. Halo. Mango, to są mango. Zobaczcie, wyrzucili. Wyrzucili, bo jedna puszka jest zepsuta. Druga jest ok, a jak tam trzecia? Ta też, słuchajcie, trzy puszki mango eleganckie. Jedna pęknięta, wyrzucili wszystko. Patrzcie, jakie marnotrawstwo. Obczajmy tu jeszcze, żebym ja tylko nie zapomniał tych zegarków stamtąd. Wiecie, o co chodzi. Tu chyba jakieś barany były, czy co? Nie czaję tematu. Tam coś jest. Ulala. Nie, pusto. Uch, ale zobaczcie, jak się zrobiło. Obśliźle, tak nieprzyjemnie. Dobra, obczajamy, co tutaj mamy. Tu jakieś są antyki, zobaczcie. Antyki, meble antyki są. Tu już ktoś grzebał, zobaczcie, rękawiczka została. Nie wiem, co to jest. Jakaś chyba ninja tu była przede mną. Coś mi się wydaje. O, tam coś w tym pudełku może być. Nie, pusto. Pusto, bez szału chyba. Musimy się zbierać. Zbieramy się tutaj, widzę. Kości zostały rzucone, też jakiś antyk, ale niespecjalnie. Dobra. Zawijamy, bierzemy co ma, bierzemy co nasze, reklamóweczka. Nie wiem jak ta sakwa, bo ona jest, patrzcie, nie zajechałem, to jest, kurczę, to jest skóra, ludzie. No żal zostawić. Co myślicie? Chyba wezmę. O, taki koszyczek, nie, po co mi to? Tam coś jeszcze było. Czy może coś tu jest? Patrzcie. Jakaś taca, ale niespecjalna. Tam chyba pod spodem jakieś majtki są. Ale ja powiem wam, mam, kupiłem niedawno, więc nie reflektuję jak gdyby. A, tu są jeszcze takie obrazki. Dobra, a nie wiem, czy to są malowane, czy taka jakaś tandeta. Nie ma podpisu, to raczej takie malutkie do kuchni, czy tam można sobie dać maki. Słuchajcie, maki. No ludzie lubią maki, wiecie o co chodzi. Maki to jest dobra rzecz. O, tu jeszcze ten. Jeszcze jest ten, jak on nazywa się? Hulk. Zobaczcie, znalazłem Hulka, coś ten Hulk. Zawijamy, zawijamy, bo ludziska z tyłu się czają. Uciekamy, słuchajcie, uciekamy, robi się nieprzyjemnie. Trzymajcie się, widzimy się pod następną miejscówką. Słuchajcie, nie wiecie, jak to się stało, żem ja wylądował, gdzie wylądowałem. No, w komentarzach piszcie. Mam nadzieję, że są inteligentne osoby i zgadną, gdzie ja się teraz znajduję. Ale powiem wam, nie wiem, nie wiem, może dlatego, że już mnie w tym kierunku jak gdyby przyciąga. Zobaczcie, co se przed chwilą znalazłem na wystaweczce. Przechodziłem. Wydaje mnie się, o Jezus, tu się boję, żeby to się nie ułamało. Ten liść.
O, udało się, słuchajcie, udało się elegancko, zobaczcie. Mnie się wydaje, że to jest stojak na wino, na wino, ale można postawić coś na winie. O, to to jakieś badziewie, ale powiem wam, no dosyć taki fajny, nie? Fikuśny, ekskluzywny. To jest chyba, nie wiem, miedziane to to nie będzie, ale nie wiem, taki ten, ten miedź to nie będzie, to by było za drogie. Słuchajcie, złomiarze to by mi głowę urwały za taki stojak. Fajny, fajny, biorę. Będzie do sprzedania, ale już wam się chwalę. Co tu jeszcze? Wezmę się tutaj tak, o, leciutko roz, rozpanoszę. No, w sumie jestem, słuchajcie, wśród swoich, wśród swojaków. Niedługo, niedługo możemy się spotkać. Jakieś filmiki, taki był kontener, słuchajcie, robili tam porządeczki i widzę, powyrzucali, a że ja mam trochę tych, tych już filmów, gierek i nie gierek, tylko filmów, to mówię, wezmę. Uuu, tutaj słabio, a nie, już myślałem, że to jest pozycja podrobiona. Czy co będzie dzisiaj padać? Nie wiem. Patrzcie, trzy pięćdziesiąt to kiedyś kosztowało. Jakieś takie są po przejściach, ale komplet, komplet, proszę Państwa. Uuu, a jeszcze mi się udało. Patrzcie, dwie pozycje. Dwie pozycje chyba są na Blu-ray. Tak. No, to to już nie są tanie pozycje, proszę Państwa. Colin McRae. Kiedyś grałem w taką gierkę, to było raczej słynne. Patrzcie, tu następna na Blu-ray. Halo, proszę Państwa. No i tu się robi już pieniądz. Konkretny pieniądz już się zaczyna, widzę tutaj kręcić. No elegancja, elegancja, proszę Państwa, patrzcie. Płyty raz, dwa, trzy. To może być ta kolekcja. Ja myślałem, że to ten Top Gear, to jest ten ziomek. Clarkson. No i, i elegancko, słuchajcie, no już parę złotych będzie. Jeszcze tu jakieś są pozycje, zaraz zobaczymy. Zaraz spokojnie, ja se tutaj... Ale mnie coś ugryzło, słuchajcie, w nogę. Jakieś robactwo na cmentarzu, nie wiem, co to może chodzić. Raczej tu wszyscy są w tym, w zawieszeniu, w zawieszeniu. Chyba jakiś fan był tej, fan filmów, yy, tych F jeden. O. I później posprawdzam w domu, bo wiecie co, w takich płytach ludzie, ludzie, bo, nie, raczej bogaci to może nie, bogaci to pieniądze mają w banku, ale raczej biedaki, takie jak ja, to się chowa hajs w tym. Chowa się pieniądze, proszę was, w tym, w, w płytach właśnie. Patrzcie, kolekcja też szybkich i wściekłych. Ciekawe ile jest.
Kolekcją. Tu, tu, tu. O, Tokyo Drive jest, to jest bardzo dobra. Jedynka chyba, dwójka i trójka. No, powiem wam, że to chyba najbardziej sensowne były te yy, odcinki, bo później to się tak wszystko już rozjechało, że tam cudawianki się zaczęły dziać, naprawdę. Już przestało mi się, po trzecim naprawdę przestałem oglądać, bo to się zrobiła katastrofa, katastrofa totalna. O, proszę, tu F jeden zero pięć. Fernando. Obejrzę, obejrzę, lubię. O, a tu jakiś fajny, taka od razu tytuł taki y, komiksowy, nie? Szkoda, że nie ten, nie Blu-ray, no ale zobaczcie, jak szybko. A te apetyt, nie? Jak już były na tym. Tu wziąłem tą sakwę. Wziąłem też tą sakwę, ale patrzcie, ona jest pusta. Ech, kurczę, jest trochę styrana życiem, nie? Szkoda, że to nie jest jakaś chociaż markowa pozycja. A może tu wezmę gdzieś na grobie powieszę, może jakiemuś, słuchajcie, ziomkowi się przyda. Nie wiem, czy te nocne mary chodzą jeszcze po nocach, czy już nie. O, piątka, nie, to już jest, to już jest kanał Piraci z, para, z Karaibów, senna. Te pozy- niektóre pozycje są, powiem, nawet, nawet, patrzcie, patrzymy, co tu się, co tu się dzieje. U, jaka portmonetka, love, love. No, zobaczymy, co za love. No, niekoniecznie, kochana, bo tutaj jest pusto. Kiedyś były takie portmonetki, ludzie takie nosili. Teraz chyba już nie są modne, nie wiem. Zobaczcie, ile tu jest te perły, ludzie. Wezmę tu wysypię. Zaraz obczaimy, co tutaj się, słuchajcie, dzieje. Uch, perły nie chciały się wysypać. Zobaczcie, patrzcie. To jest jakieś perły. Ta była. Ale czemu jej nie ma? To była ta syrena, ale jest bez tego. Bez ogona. Ludzie święci, ile tych, tych, patrzcie, takich zabawek. Nie, no wiadomo, to to zabiera, zabieramy. Słuchajcie, to może będzie dla moich najlepszych subskrybentów, no ale nie jestem pewien, bo tu czuć pieniądz, tu czuć pieniądz, naprawdę. To nie są, proszę Państwa, tanie rzeczy. Tutaj jakiś pies, uuu, tu by mógł być jakiś pierścień złoty. Co to jest? Patrzcie, jakiś, jakieś badziewie, no nie, no po prostu ja już, ja już byłem tutaj naszykowany centralnie na złoto. Tu jakieś kamienie szlachetne, to wszystko jest, to wszystko jest szlachetne. Tutaj ten zegareczek elegancki. Szkoda, że no nie męski, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi to, co jest. Następny piesek. O, może tutaj coś, coś się trafi. Następny ten pies, patrzcie. Dziwne to jest, co?
Jak ktoś się zna, o co tu chodzi, to dajcie znać, bo naprawdę dziwna pozycja. Tutaj kula Dracula, kula szpiegula chyba z jakiegoś tego, jak to się nazywa, szpitala. Nie wiem, co to za kot. Fu, ale się uwalił. Tu nie wiem, jakaś bransoleta, no następne jakieś kamienie szlachetne. Hu, hu, hu. Trochę się, powiem wam, tego bogactwa dzisiaj zaczyna zbierać. O, te są linijki. Powiem wam, że ja w domu to w ogóle nie mam linijki. Co, ale tutaj żadna chyba jest nie w moim guście, <laughs> coś mi się wydaje. Aczkolwiek gusta zawsze można, można, można zmienić delikatnie. No bierzemy gierę, oczywiście bierzemy, proszę państwa. To jest, to jest pozycja już, mam chyba cztery, mam te konsole, powiedzmy, nazwijmy po imieniu konsole. Dobra, zawijamy, zabijamy dalej, może jakieś jeszcze łupy się, proszę państwa, trafią. A wy śmiało, śmiało piszcie w komentarzach, bo widzę, że nie wszyscy są tacy odważni. Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, ja nie gryzę, nie gryzę przy pierwszym spotkaniu. Pozdro, widzimy się za chwileczkę. Tak se podążam dalej, patrzcie, a tutaj jest jakiś grill od samochodu, ciekawe. Coś mi to, kurde, śmierdzi chyba to od Mercedesa, co myślicie? Dajcie znać, bo tu może być, kurczę, konkretny pieniądz, proszę państwa. Lekki tu widzę zarysowany. Możliwe, że tu jest gdzieś jakiś te. Tak, patrzcie, Mercedes, proszę państwa, trafiony, zatopiony. To jest gruby hajs. Ja nie chcę mówić, jeszcze koło gratis. Zawijam, zawijam, nawet nie pytam nikogo. Słuchajcie, nie uwierzycie, robię wam powtórkę. Zobaczcie, nowe buty, które są w tym kartonie wystawione. Tam coś złotego jeszcze jest. Nówka, funkiel, buciki. Ludziska, co się dzieje? Zabieramy. Ziomek przychodzi. To możliwe, że to jest mój numer nawet. Ulala. Trafiony, zatopiony, bym powiedział. Nie no, słuchajcie, nie mogę uwierzyć. Zobaczcie, przecież one są w ogóle nieużywane. Buty wywalili no, w kartonie przed chałupą. No co oni są, kurczę, niepoważni? Nówka funkiel, ile takie buty mogą kosztować? Zobaczcie, ale będzie śmigateria. Nie za bardzo mój numer, ale z braku laku, proszę państwa, wcisnę się. Dwunastkę, ja mam jedenaście, taki pół, no ale co zrobić? Trochę papieru, trochę waty i będziemy śmigać. Wiecie, o co chodzi? Hu, hu, hu. Szczęście coś mi dzisiaj dopisuje. Musiałem się na szybko stamtąd oddalić, bo kto wie, może się jakiś właściciel, słuchajcie, tych butów odnajdzie. Patrzę tutaj na oliwę, zobaczcie, jakie fajne.
Greckie takie, ulala, może by mnie się przydało. Tylko delikatnie jest coś tutaj takie dziwnie spękane, nie wiem czemu. Ulhuhu. Wypadł ten korek, ula boska. Ula boska, przecież to są drogie pozycje. Fajna rzecz, co my tu jeszcze mamy? Jakieś pantofle są. Mi się wydaje, że ja się z tymi butami musiałby je, musiałbym jednak oddalić dosyć dalej, bo jak się znajdzie prawowity właściciel tych butów, to mogę być delikatnie zdziwiony. Fajne to jest, nie? Co myślicie wziąć sobie do oleju? Tu można jakiś jeden olej, a tu... A nie, to chyba jest podziałka w środku, nie? Bo tu można różne, może taki do smażenia i do sałatek, albo sobie zrobić taki czosnkowy, albo taki pikantniejszy. Co myślicie? Zawijam, zawijam, za, zawijam do torby. Ulala, patrzcie, a tu święta są zapasem, proszę Państwa. Patrzcie, ile pięknych bombek tu jest, ale naprawdę są przepiękne te czarne. Kurczę. Zobaczcie, reniferki jakieś eleganckie i to, no tutaj trochę zniszczony, ale te prezenciki na choinkę, nie no, świetnie to wszystko wygląda. To nie wiem, co to jest. Luke Wader jakiś, patrzcie, a to jest takie pudełko zamykane. Tutaj przyczaiłem jakiś taki abażur, abażur. Nowe słowo z francuskiego, ja wam powiem, później wam pokażę, bo takie Mikołajki sobie tutaj przytoli, przytuliłem. Miejsca dużo nie, za, nie zajmują, a mi się przydadzą. Zobaczymy, co to za literki jeszcze tu są. Patrzcie, takie podświetlane, ale czemu nie są wszystkie podświetlone, nie wiem. Jakieś takie dziwne, nie znam się, ale te bombki fajne, co? Ale to są takie tandeta trochę. Między nami, powiem wam, to jest, to jest tandeta plastikowa, ale możliwe, że tutaj coś takiego. Patrzcie, tamta, ta różowa, takie tłuste chyba pozycje też tu mogą być, albo ta. Jaki to kolor jest w ogóle? O, zobaczcie, ta. Pod tymi, tymi szmaragdowe, nie? To są chyba. Dobra, zawijamy, zawijamy, bo się robi nieprzyjemnie tu na tyłach. No, proszę Państwa, już Wam się chwalę, co tam się udało wczoraj złowić. Macie przyjemność zobaczyć u mnie salon. Ja tutaj działam w powijakach. Przestawiałem troszkę gniazdka, powiem Wam, nie do końca chyba temat legalny, ale co mnie to obchodzi, słuchajcie, Polak wszystko potrafi. I czy trzeba mieć na to uprawnienia? No nie sądzę, słuchajcie, nie sądzę. Zresztą co ja wam będę tłumaczył, słuchajcie.
No i do tematu, ale się jaram w ogóle z tych bucików. Nie, no to jest historia żółtej ciżenki. Naprawdę, potrzebowałem buty. Słuchajcie, i nówka sztuka, buty w tym kartonie. Nawet nie pamiętam, po czym był ten karton. Ale jak to warto zerkać, słuchajcie, do takich kartonów. No, co ja wam powiem? Tu jeszcze wygrzebałem z takiego... Właśnie muszę obczaić, jak tam w kroku dziewczyna, bo to raczej damskie. No widzę, że zadbana, zadbana była. Zobaczcie, tutaj są tylko takie no, delikatne przetarcia. Może, że w kamerze wygląda to gorzej, ale one nie są złe. Patrzcie, ale zaraz zobaczycie, co to jest za ten. To Lewisy pięćset dwanaście. Zobaczcie, co się dzieje. No wyrzucili normalnie do śmietnika na dupie, ok. Zobaczcie, no dziewczyny, jesteście zainteresowane, pisz, piszcie śmiało. Oryginalne spodnie. Mówię, tutaj wszędzie są eleganckie, nie są gdzieś porwane. Widać, że dziewczyna się szanowała. Szanowała, widać, że z tych lepszych, no ale też mnie zastanawia, bo z tych lepszych to raczej wyrzucają do kontenerów dla biedniejszych osób, nie? No nie wiem, nie wiem. Takie jeszcze bluzki wziąłem dwie, to to naprawdę, wiecie co, nie mam pojęcia po co. Rzucę na tą moją czerwoną kanapę, co dostałem w prezencie. Patrzcie, to jakiś jest, nie wiem co to jest, jakiś misiek taki, ale tu nie ma nawet metek. Nie wiem, co to są za ciuchy. To jest, nawet rozmiarówki nie ma, wiecie co, myślałem, że to jest tak raz iks el mi się wydaje. Jakby ktoś był zainteresowany, to też śmiało. I tu jest druga taka bluzka. O, tutaj taka, widać jakaś morda z gwiazdą i z minusem. Nie wiem, jak się znacie, to pewnie powiecie. O, o tu jest, tu jest nawet rozmiarówka, patrzcie. Made in, no wiadomo gdzie. dwa iks el-ki. Słuchajcie, to jest dwa iks el-ki. Teoretycznie dwa iks el to ja powinienem w to wejść, tylko gdzie ja się odstawię w taką koszulkę? No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Odważnym jestem raczej człowiekiem, ale tutaj widzę, że już skrajna odważność wchodzi w grę. I tu wziąłem takie spodenki dwa iks el, mówię, na, na jakiś trening, wiecie o co chodzi, odchudzanie idzie, idzie mi pełną parą. No uwaga, jeszcze jak gdyby się nie dowiedziała o moim planie odchudzania, ale kierunek mamy dobrze. A, tu wziąłem takie małe akcenty, mówię se, a wezmę na święta. U, już tuż, tuż. Co my mamy? Maj mamy. Zobaczcie, baterię sobie tylko kupię. Tu jest lekko rozdarte, ale co, nie ma co narzekać. I se tak zawieszę może na drzwiach, słuchajcie, przed, albo przed bramką. Niech się, niech się są, niech słuchajcie, niech sąsiedzi się po prostu wściekają, nie? Jak tu bogato w tym domu. No, mówię se co.
Kiedy jak nie na święta? No tylko ten papier jest porwany, więc to nie ma jakiejś tragedii. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem, czy one chodzą, ale nawet jak nie będzie chodzić, no to taki akcent, nie taki, jak to nazwać? No, ludzie robią te, jak one się nazywają? Te z tych iglaków. Kurde mać. No weźcie i napiszcie w komentarzach, bo dajcie, no i wiecie, wkładacie iglaki tego i taką robicie kompozycję, jak to się nazywa? O Jezu, znowu, słuchajcie, z tyłu łbem to już nieciekawie. I wziąłem taką szczotkę, ona tu ma uszkodzony, bo tu było te, ten trzpień, co się wkłada, ale to jest, patrzcie, w ogóle nieużywane. I coś przeszorować, nawet takie stoliki, yy, słuchajcie, te co ostatnio mi się udało trafić na taras, mówię, przeszoruję nim. Co tam jeszcze jest? A, jest jakaś zakrywka. To chyba jest od tego. Tak, to będzie od tego, ale to niekoniecznie musi być, powiem wam, bez tego też będzie, będzie działać. Dobra, zaraz to ogarnę. No to co? No to piszcie, piszcie śmialutko. Piszcie śmialutko i zobaczcie, tak wygląda spełniony życiowo człowiek. No jeszcze nie finansowo, ale życiowo jak najbardziej. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. E-mail macie w opisie. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimś skarbikiem, słuchajcie, co znalazłem. Śmiało, śmiało. Sekcja komentarzy, jak i mój e-mail należy do was. Trzymajcie się.